Mam fajne podejście do życia, wiesz, jakby nie potrzebuję dużego, dużego, mas-, wiesz, jakby większego, większego grona, żeby się dobrze bawić. Ja potrzebuję po prostu prawdziwych osób wo-, wobec jakby, wiesz, wokół mnie i to jest dla mnie wystarczające.
A czy to są często osoby ze świata muzyki, czy nie?
Nie. Nie, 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 nigdy, nigdy z muzyki.
A.
Nigdy z muzyki, wiesz, przyjaźń taka, e, relacja bardziej, em, że niby praca, nie? Ale przyjaźni takiej żadnej, żadnej nie mam i dziwnie w branży muzycznej zrobić jakieś przyjaźnie, powiem ci tak.
Tak?
No.
Artyści są okropni?
Wiesz, nie, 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 że artyści są okropni, ale jest dużo, wiesz, rywalizacji.
<laughs> Ja uważam, że wielu jest. E, nie, ja uważam, że większość jest.
Nie będę wymieniać. <laughs> Coś tam może się znajdzie kiedyś.
Przejechałaś się na kimś?
Znaczy ja wiem, ja to czasami... Nie, była parę takich dziwnych sytuacji, ale nie zwracam uwagi na to. Wiesz.
No dobrze. E, rozumiem, tak myślisz?
Karma wróci. <laughs> No, na bank.
Wierzysz w karmę?
Wierzę w karmę, wierzę w to. Trzecie oko takie.